I od razu, no, po jego pokonaniu automatycznie wychodzimy z tego miejsca. Tak to jest zaprogramowane. Tu koniec tych raków i kolejne wrota. O, w ogóle życie. Nawet się nie kapnąłem, że tam był niebieski motyl, który wyskoczył z tego mraczka. Nieboraczka. A więc okej, kolejne wrota i kolejna, tak widzimy, tabliczka z Sheilą. Wejdź, Sheila. A więc, no oczywiście to zrobimy.
This swamp smells so sweet. The springtime trees are fragrant. I'm off to kick butt.
Witam cię, Sheila. Chcesz skopać parę tyłków? To nie okazja. No niby tam mówi, że wyrusza, żeby tam skopać tyłki, ale no w sumie w tym miejscu, gdzie ona teraz jest, no dużo tyłków do skopania nie będzie, tak mówiąc szczerze. Dlaczego? No to też się za chwilę okaże. To póki co sobie, no, otwórzmy drogę. Tu no właśnie tak trochę nam kamienie ją zablokowały. I tak, no właśnie mamy też takie oto dwa jakby inne typy świetlików, takie mniejsze i takie bardziej brązowe niż takie bordowe, jak tamte były. Mają też okulary. Ale z nimi trochę później pogadam. Najpierw chcę w tym poziomie, na początku na spokojnie w tym miejscu zebrać się wszystkie klejnoty i tam, wiecie, że po prostu mieć potem spokój. O tej dwójce tutaj całkiem łatwo jest o niej zapomnieć, całkiem łatwo jest tą dwójkę zielonych klejnotów przegapić, więc dopilnujcie tego, żeby właśnie te dwa klejnoty zielone zdobyć, bo tam są tuż przy wejściu, tam na lewo jest wysoko w ścianie pęknięcie, więc jak mówię, warto się nimi zająć, warto o nich pamiętać. Tu jeszcze kilka kamieni, no pod kamieniami w tym miejscu wyjątkowo nie ma żadnych klejnotów. O, tam widzę kolejne pęknięcie na górze, za chwilę tam doskoczę. Tylko tu jeszcze wszystko spokojnie zbiorę i hopsa! Albo hopla, można by tak wręcz rzec, takie hopla. I jeszcze chyba była taka jedna jaskinia w tym miejscu, tak oto jest, no jest i ona. Taka jaskinia, w niej no, teraz takie dwie skrzynki z tarczą na górze, więc musimy oczywiście tym atakiem, tym takim tupnięciem musimy... O, ten kamień spadł z nieba? Manna z nieba, tak przypuszczam, no nic. To był ciekawy widok. Tak, to były te dwie skrzynki, jak mówię, je się niszczy poprzez takie tupnięcie, czyli trójkąt w powietrzu. Tu kolejne pęknięcie w ścianie, tam wysoko i w nim kolejne klejnoty. Właściwie to za nim, a nie w nim. By brzmiało tak bardziej poprawnie, ale nieważne. Tutaj jeszcze wszystko, jak mówię, tak ostrożnie, powoli, w miarę tak chcę wszystko zebrać, żeby potem mieć ten spokój. Kiedy będę wykonywał zadanie na jajko. Właściwie to są dwa jajka do zdobycia, ale no to jest takie w sumie zadanie dwuczęściowe. Się za nie zdobędzie dwa jajka. Jak widzicie, są dwa tutaj zamknięte w klatkach i no w takim stanie my ich nie odbierzemy.
To na razie niech one zostaną, potem tam się nimi zajmę na spokojnie. I tak, ta ściana, walnij się i za nią jest ta oto malinka i tak oto mamy 500 już klejnotów w tym poziomie, komplecik klejnotów, wszystkie 500. A więc no już z tym mamy chociaż spokój, jeszcze tylko mi zostały dwa jajka do odebrania, do odzyskania z tej krainy. Więc udajmy się do tamtych świetlików i pogadajmy z nimi, bo to oni mają dla nas wyzwanie, no, które nam pozwoli te jajka zdobyć.
We have the bombs here. We must destroy the egg cage. But we just go boom. Kangaroo can help. You can clear the path for us. Will Sheila help us?
To baszo świetlik. I ma z sobą mnóstwo bomb, co nam pomogą.
Yes, it's bombing time. Here I come, my little eggs, to free you at last.
Lecz jest ciamajdą. Wchodzi w grzyby i głazy. Trzeba mu pomóc. Więc okej, więc co musimy robić, to musimy, no tak, on właśnie ma, no, wyciąga bombę i idzie tam przed siebie, tam jakoś się przez siebie ścieżką wyznaczoną. I tak, musimy wszystkie kamienie i grzyby na jego drodze jakby niszczyć. A czy kamienie trzeba kopać, a grzyby trzeba właśnie od góry, w ten sposób trzeba właśnie je jakby zakopać pod ziemią, tak to działa. Że tylko są kapelusze, jak widzimy, i jak ty idziesz? Jak ty idziesz? No co ty kombinujesz, gościu?
Ow! I went boom again. Big rocks can be kicked, they say. Mushrooms must be stomped.
Lecz ja o tym wiem! To ty jesteś ciamajdą, a nie Sheila, wiesz?
Yes, it's bombing time.
I powtarzasz się! Słyszałem pierwszym razem. Proszę, zaprzestań. No, znowu tam parę mi tego wyszło z tego haiku, ale no, jak mówię, tylko, znaczy, no po prostu za ciężko było, tak wiecie, komentować haiku właśnie w ten sposób cały czas. Tylko, jak mówię, się tym posługuję przy interakcji tam z postaciami, czy tam czymś ewentualnie innym. Ale jakoś mi to idzie, okej, ten grzyb, okej, ten grzyb sobie już doskonale zapamiętałem, że trzeba to tutaj właśnie przytupnąć w niego. Z tym też zrobię na wszelki wypadek porządek. Chciałem powiedzieć na wszelki porządek wypadek, to by tak, wiecie, brzmiało dziwnie. O, gdzie ty idziesz? Chyba na lewo idzie. O, nie zdążę. O, kolejny grzyb. No cóż, to wyzwanie, tak najprościej mówiąc, jest to trudniejsza wersja wyzwania z alchemikiem ze Spyro 2. To jest, no, bardzo podobne, że trzeba gościa doprowadzić do celu i tam się przeszkód pozbywać. Jakby podobne do tego wyzwania z Fracture Hills, ze Wzgórz Przełomu ze Spyro 2. Więc to mi może trochę zająć czasu i też fakt, że są, wiecie, dwa jajka i dwie takie właśnie, no, dwóch świetlików, dwie drogi tutaj będą do odblokowywania.
Dwie bomby tutaj będą musiały wybuchnąć. O, teraz ten kamień, okej, nie zapomniałem o tobie. Ty tam z życiem, dziękuję bardzo. Teraz idziemy w tę stronę i tupniemy na to. Skręci gość w lewo. Będzie nieco okrążał. I nie mam pomysłu na trzeci wers. Okej, tutaj nieco też, no... O, raz. A okej, myślałem, że nagle skręci w prawo, jak... O, czekaj, on skręci w prawo, okej, no co za... Ty gościu.
Ow!
Owszem, au!
Yes.
Ach, nie lubię tego zadania, naprawdę, nie lubię go. I jest to, jak mówię, trudniejsze niż to z alchemikiem ze Spyro 2. Tutaj jest, nie wiem, moim zdaniem ciężej przewidzieć, że w którą stronę ten gość będzie się kierował, gdzie skręci, gdzie nie skręci, w co będzie chciał wejść, albo w co nie. To jest ciężkie. I też fakt, że wiecie, że są właśnie i grzyby, i kamienie, że i z tym, i z tym trzeba jakoś się inaczej tutaj rozprawiać. To też no, nie ułatwia w sumie naszego zadania. Też tym bardziej, że ten właśnie atak tupnięciem, ten trójkąt no, podczas skoku wciśnięty, no trochę ten atak jednak zajmuje czasu, więc niełatwo jest te czasami do końca przewidzieć, znaczy w sensie zdążyć z tym atakiem. O, tutaj widzicie, ledwo zdążyłem, ten grzyb mnie wybił w powietrze. Teraz czy ten może... Nie, okej, jednak ten. Myślałem, że ten drugi, ten bardziej z prawej strony. Tutaj z prawej, pamiętam, że on tędy przejdzie, owszem. I nareszcie jest klatka, a to dopiero pierwsza z dwóch do zniszczenia.
One egg cage remains. Will you now help my brother to free the last egg?
Lecz drugie jajko czeka na uwolnienie. Pomożemy mu? Naturalnie.
If you clear my path, I can blow up the egg cage. Poor, poor captive eggs.
I próba droga. Ojejku, co ja powiedziałem? Próba droga? Nie, chciałem powiedzieć próba druga. Więc i próba druga. Z tym gościem będzie trudniej, bo ścieżka dłuższa.
Yes, it's bombing time. Here I come, my little eggs, to free you at last.
Mówisz to samo, co tamten poprzedni gość.
I znów nie mam pomysłu na trzeci wers. Jak mówię, nie, bo to też to jest właśnie z tym ciężko. Tak mówić haiku cały czas, więc dlatego się od tego pomysłu powstrzymałem! Wejdziesz w to? Nie, nie wejdziesz, okej, teraz idziesz, o, widzę na kamień, więc szybko tutaj jakoś to zdążę tutaj się z tym zająć. O, ledwo nadążam za tym gościem, jeju. Mam póki co dużo szczęścia. I zrobił kółko, nie wiem, bo może myślał, że jajka są tutaj, a nie są tutaj, są gdzie indziej. O, teraz, o, on w to wejdzie. Nie wszedł! O matko święta! O, chwileczkę, za pierwszym? Za pierwszym razem! Wow! Za pierwszym razem!
The eggs are all free. Two dragons are born today. Sheila's my hero.
Były dwa jajka do zdobycia w tej części tego poziomu. I to wszystko już na ten poziom. Mamy wszystkie 6 jajek, wszystkie 500 klejnotów i możemy oczywiście jak najbardziej stąd już się zmywać. Tylko tak chyba do wyjścia było w tę stronę, jak się oczywiście nie mylę, jeżeli nie straciłem tego orientacji w terenie. Owszem, widzę, że są wrota, które nas stąd wyprowadzą. I to będzie wszystko na przerażające bagno. Do portalu tędy, o tak dziwnie jakoś, nie wiem, walnął w portal, jakoś tak, nie wiem. Przechodząc walnął w portal, tak nie wiem, w powietrze jakby tak walnął, nie wiem, tak to wyglądało śmiesznie. Ale wracamy się do ogrodów południa. I tak naprawdę nam jeszcze został jeden poziom do przejścia, który będzie potrzebny do przejścia, żeby móc dojść do kolejnego bossa i też no przy tym do kolejnej krainy, która na nas tutaj czeka. Więc ten poziom to Bamboo Terrace, czyli tarasy, czy tam taras bambusowy. Znowu zapomniałem, że to jest ten liczba pojedyncza, a nie mnoga, ale owszem, wchodzimy do tarasu z bambusów. I ta muzyka, nie wiem czemu ona tak mi się zawsze kojarzyła z muzyką Briana z Tekkena 3. Nie, nie wiem czemu, po prostu nie wiem, takie podobne ma tempo, czy coś podobnego, nie wiem, naprawdę. Takie skojarzenia.
Spyro! Rhinox have been harassing us all day. The workers haven't been able to harvest the bamboo needed for the whirligig to take you to Evening Lake. We've tried Them to leave, but there's no reasoning with them.
Oj, Link nam spoileruje, jak się będzie zwać kolejna kraina, czyli Evening Lake, Jezioro Wieczoru. To jest nasz kolejny główny świat i tak właśnie Link mówi, że tam budował coś do naszego tak zwanego Whirlgiga, czy jak to się tam nazywa po polsku, nawet nie wiem, jak to na polski tłumaczyć. Taka maszyna ze śmigłem. Będzie nam potrzebna, będziemy jej używali do tego, żeby do tego jeziorka dotrzeć. Jejku, co chciałem jeszcze w ogóle powiedzieć? No, czekajcie, jeziorko, maszyna? Nie wiem, coś jeszcze chciałem chyba powiedzieć, czy mi się zdawało, czy jestem w błędzie? A, chyba zapomniałem, chyba już to wszystko, co chciałem powiedzieć. Tutaj widzę, no, kolejny z tych jakby, nie wiem, tych zwierzaków, te bawoły, muflony, co to nawet jest, nie mam pojęcia do końca. No są to podobni wrogowie do tych wrogów, którzy byli w Alpach Chili. O, tutaj prawie, że abym spadł w przepaść, co oczywiście byłoby niefajną rzeczą. A tak, tamte pany mówili niby, że no, do tego Whirlgiga tam budują właśnie no, jakieś tam części z bambusów, więc dlatego musimy im pomóc, żeby właśnie one tą część mogły tam, żeby mogły one ten, no, bambus wydobyć chociażby. O, co jeszcze coś powiedzą?
Pushing that boulder was hard work, but as soon as I've caught my breath, I'll return to collecting bamboo.
Widzicie, on no, trochę tego bambusa zbierze, potem nam pomoże w naszej przygodzie i odzyskiwaniu no, naszych jaj. Pandy tutaj nam służą pomocą, my oczywiście się tym jakoś tam odwdzięczamy.